Wykonaj dzielenie sposobem pisemnym. Ile razy x mieści się w 2x do piątej? 2x do czwartej. Bo 2x do czwartej razy x daje 2x do piątej. Jeśli tutaj wyjdzie Ci ta sama liczba, to znaczy, że dobrze rozpoczynasz dzielenie. Teraz 2x do czwartej mnoży jedynkę. Dodać 2x do czwartej. Podkreślamy, więc pamiętamy, odejmujemy, zmieniamy znaki na przeciwne. Redukujemy. Minus 2x do czwartej nie ma tutaj pary, więc muszę przepisać. Spisuję niższą potęgę 3x do trzeciej. Ile razy x mieści się w 2x do czwartej ze znakiem minus? Minus 2x do trzeciej. Mnożymy. Minus 2x do trzeciej razy x, później razy 1. Więc będę miał minus 2x do czwartej odjąć 2x do trzeciej. Podkreślamy, odejmujemy, to znaczy, że muszę pozmieniać znaki na przeciwne. Redukujemy. Czwarta potęga się skróci, minus x do trzeciej i spisujemy 7x. Ile razy x mieści się w minus x do trzeciej? Minus x kwadrat. Mnożymy minus x kwadrat przez x plus 1. Minus x do trzeciej minus x kwadrat. Podkreślamy. Pamiętam o zmianie znaków, ponieważ odejmuję ten wielomian. Redukujemy. Trzecia potęga się skraca. Zostaje x kwadrat, dodać 7x. Teraz x razy ile daje x kwadrat? No razy x, więc dodać x. I mnożymy x przez x plus 1. To jest x kwadrat, dodać x. Podkreślamy, odejmujemy, więc zmieniamy znaki na przeciwne. Redukujemy. 6x odjąć 4.
Ile razy x mieści się w 6x? 6 razy. I mnożymy szóstkę przez nasze x plus 1. To jest 6x dodać 6. Podkreślę. Pamiętam o zmianie znaków. Tutaj minus 4 minus 6 minus 10. To jest moja reszta z dzielenia. Zapiszę sobie tu u góry reszty minus 10, więc mogę zapisać mój wielomian 2x do czwartej, odjąć 2x do trzeciej, odjąć x kwadrat, dodać x, dodać 6. Jeśli pomnożę przez x plus 1 i dodam moją resztę, czyli jeszcze odjąć 10, to otrzymam wielomian 2x do piątej, odjąć 3x do trzeciej, dodać 7x, odjąć 4. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.